Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj gazóweczka, więc bardzo typowo będę Wam pokazywał replikę i opowiadał o niej i tym, co jest w pudełku. A pudełko, jak widzicie, firma W E i pistolet W E Galaxy. I jak widzicie, są tu trzy modele i to jest model G, czyli klocek i Galaxy jednocześnie. Zaraz zobaczycie, to jest naprawdę srogi ulep. Otwieramy pudełeczko i cóż nam dało W E w komplecie? Ulotkę z kodami Q R, więc są już tak leniwi, że nawet nie drukują instrukcji obsługi, tylko macie sobie ją zeskanować. E, szyny R I S przykręcane do body, ale o tym za chwilę. Natomiast są całkiem fajne, bo są takie półokrągłe, wypukłe, wklęsłe i kurde, aluminiowe. Także szacun, nie plasticzak. No i mamy naszą replikę, nasz pistolet. Trochę to poprzedłużam. I tak, to jest ten ulep. Czyli taki bękart klocka i A A P K.
Albo Rugera.
No tak, no w wersji airsoftowej A A P K. I dzisiaj będzie filmik o tym ulepie. Moim zdaniem największym plusem akurat tej wersji jest kolor. Chociaż nie potrafię go określić. To jest fioletowo coś tam, jakiś taki...
Mm. Niech panie się wypowiedzą najlepiej.
Tak, bo jak wiadomo, faceci mają problem z kolorami. Ja mam jeszcze większy z moim daltonizmem i tak. To jest takie coś.
A faceci poza tym odróżniają tylko trzy kolory.
Dwa.
Trzy.
Dwa, według najnowszych badań dwa.
Aha, no dobra.
Ponieważ jak jest P, to i tak jest chuj.
No tak.
Więc wystarczą dwa. Dobra, więc mamy takiego A A P-kowego trochę bękarta. I teraz tak, dół, jak widzicie, jest od klocka W E. No nie oszukujmy się, trochę tych klocków klepią, więc <laughs> mieli dużo części, no, no to se zrobili to w ten sposób. Magazynek również klockowo od W E. Natomiast bardzo fajnie jest zrobiony ten kabłąk, wręcz trochę przesadnie i nie wiem, której niby generacji klocek ma mieć taki kabłąk z takimi podcięciami i kształtami. No tu trochę chyba kogoś wyobraźnia poniosła, ale całkiem fajny stippling. Co ciekawe, również na przycisku do zrzutu magazynka. Natomiast, a i oczywiście, to jest tworzywo sztuczne, zapewne jakiś super nowoczesny kosmiczny polimer, żeby nie powiedzieć po prostu plastik. A, żebyście nie zapomnieli, made in Taiwan, not China, Taiwan.
Natomiast góra jest aluminiowa, przez co no, jest to takie całkiem solidne i ciężkie. Magazynek tutaj też robi robotę. Jest to na pewno dużo cięższy pistolet od A A P K, ponieważ A A P K jest właściwie cały z plastiku, natomiast tu jednak mamy sporo metalowych elementów. I teraz tak, góra, zamek, lufa, właściwie jeden kawałek aluminiowej, pomalowanej rurki. I tutaj przez te otwory widzimy lufę wewnętrzną. Co ciekawe, właśnie zamek i lufa to jest jeden stały element. Na końcu mamy również metalową, w przeciwieństwie do A A P K, zakrętkę, pod którą mamy klasyczny gwint czternaście milimetrów, a więc idealnie, żeby sobie tutaj wkręcić tłumik albo tracer, a najlepiej tracer kolorowy. Zaraz Wam pokażę. I tracer wkręcimy naszym magicznym sposobem. I jak widzicie, mamy tutaj tęczowo-kolorowy tracer i tak, ja bym nawet z tym biegał. I ja bym mógł z tym biegać. I wtedy bym wszystkim mówił, że moje zaimki to A S G, G B B i H P A. No, także tak wygląda, no ale nie, no dobra. Nie niszczymy go aż tak bardzo. Więc tu macie gwint. Generalnie tych wersji kolorystycznych jest też kilka. My akurat mamy tylko tą. W sensie testujemy, jak odważnych mamy klientów na sklepie i czy ktoś to kupi. Jak kupi, ściągniemy następne. Przyrządy celownicze regulowane i nawet mamy tutaj na muszce światłowód, a więc bardzo ładnie nam łapie słońce i ta kropka się bardzo fajnie świeci kontrastowo.
Ile ma megabajtów na sekundę?
Nie mam pojęcia. Więcej niż T P S A. Tu mamy znany z A P K, znaczy znaną dźwignię przeładowania i to jest też zamek. I na tym polega blowback, że lata Wam ten dzyndzel. Zrzut zamka. Nie mamy gazu. Zaradźmy coś temu i pokażę Wam, jak działa ten blowback, bo nie rusza nam się tutaj cały zamek, ponieważ właściwie nie mamy zamka, mamy taką zamkolufę. Chyba wymyśliłem to teraz. Nie wiem, czy takie słowo istnieje. Dobra. I zobaczcie, przeładowujemy sobie. Oczywiście się zatrzymuje w tylnym położeniu. I tutaj mamy tak samo jak w klocku zrzut. I oczywiście również przy strzale zatrzyma nam się w tylnym położeniu. Ale jak sobie przytrzymamy tą dźwigienkę, to widzicie, że tak działa blowback. Tak, nie mam okularów, bo tu nie ma kulek. Ale co ciekawe, tu jest też taki mały dzyndzelek, w środku taka dźwigienka, co również jest jawną <laughs> zrzynką za A P K. Nie bójmy się tego słowa. Przestawiamy i teraz zaczyna się magia.
Tylko trochę gazu mało nabiłem. No ale wszyscy wiemy, o co chodzi. Jest tu ogień ciągły, co jest nadal ciekawostką w pistoletach gazowych. E, ale dobra, jeżeli komuś się znudzi ta gładka zam, zamkolufa, lufozamek, ta rurka i stwierdzi, że chciałby na przykład tu postawić kolimator, no bo super, nie odrzuca nam zamka, tylko tą wewnętrzną jego część, więc fajnie można postawić kolimator, on nie będzie narażony na żadne nadmierne wibracje przez odrzut zamka. To tu w komplecie dostajemy aluminiowe szyny. Tutaj mamy nagwintowane otwory i przyczepiamy sobie jedną szynę na górze i drugą szynę na dole, więc możemy postawić kolimator, a tutaj jakąś latarkę bądź wskaźnik laserowy.
A dwójnóg?
Też. Jeżeli ktoś ma fantazję, może nawet jednonóg postawić. Tak, tak, takie są. Bardziej do stabilizowania kolby karabinu snajperskiego, ale nikt wam nie zabroni. Możecie też jakiś skośny chwyt przedni. Sky is the limit, you know. Dobra. I teraz myślicie sobie, że Jezu, to dopiero wygląda dziwnie. Nie dość, że taka rura, taka kolorowa, to jeszcze szyny R I S. No to teraz pomyślcie sobie, że to wcale nie jest airsoftowy wymysł, tylko coś takiego istnieje na rynku broni ostrej i nazywa to się Ruger M K cztery. No on akurat ma troszkę inny chwyt, bardziej dziewięćset jedenaście. Więc jak widzicie, dokładnie taki lufozamek, szyny I S, to wszystko istnieje naprawdę w broni palnej, tylko w oryginale jest to w kalibrze dwadzieścia dwa, jest to Ruger Mark cztery i służy do strzelania na przykład na zawodach. I akurat to, co widzieliście, to jest wersja light, czyli z aluminiowym frontem, właśnie taka odchudzona. To jest troszkę kopia tego pistoletu, tylko jakby z dorobioną rękojeścią od klocka, ale są też tak samo dorobione, a nawet trochę bardziej paskudnie <laughs> chwyty od high-capy i od zwykłej dziewięćset jedenaście. Ale na razie nie byliśmy jeszcze tak odważni, żeby te ulepy zamówić. Na razie mamy ten. A więc jak widzicie, dziwne, kolorowe, ale właściwie całkiem fajne i jest to naprawdę replika istniejącej broni, co pewnie jest najbardziej szokujące dla Was wszystkich. E, dobra, o samym pistoleciku to chyba tyle, bo nie ma tu zbyt wiele więcej do gadania. Może jeszcze tylko pokażę Wam, jak się go rozbiera, bo wiadomo, że tutaj jest to klocek, ale no nie zdejmujemy tego zamka w tradycyjny sposób, tylko mamy tutaj taki przycisk, który naciskamy i odchylamy. Jak widzicie, tutaj są standardowe części z klocka, tu trochę mniej. Natomiast, żeby tą część rozłożyć, musimy już wykręcić śrubę i ją po prostu zdjąć. Oszczędzę Wam tego, Myślę, że jak ktoś już sobie to kupi, to bez problemu sam się będzie w to bawił, jeżeli będzie mu to potrzebne. Natomiast do zwykłego czyszczenia wystarczy to otworzyć w ten sposób, przedmuchać sprężonym powietrzem, wszystko ładnie wyczyścić, dać trochę silikonu i cieszyć się taką dziwną klamką. Ale skoro już ją mamy, to zobaczmy, jak strzela na ogniu pojedynczym, ale zdecydowanie bardziej ciekawi mnie, jak strzela na ogniu ciągłym. Magazynek oczywiście nabijamy kulkami, gazem i zobaczmy, jak to strzela. Zanim jednak postrzelamy, rzućmy okiem na to, do czego jest podobny. Chociaż z drugiej strony, no jest to pewna zrzynka, ale właściwie w obu ten tył i ten sposób przeładowywania, no to jest tak naprawdę właśnie zerżnięty z Rugera M K cztery, więc jakby idea jest podobna, ale zdecydowanie to jest cięższe, jest tu więcej metalu, A A P jest cały w zasadzie wykonany z tworzyw sztucznych, ale dużo części wewnętrznych jest tutaj podobnych, tak samo jak oba magazynki będą działały w obu tych replikach. No ale dobra, mamy nabity już magazynek gazem i kulkami. Przeładujmy i zobaczmy, jak strzela. Ach, ale wiadomo, że najfajniejsze będzie full auto. Tylko że wtedy ten magazynek dość szybko nam się skończy. I tylko dość szybko kończą się i kulki, i gaz na auto. Także raczej to auto traktowałbym jako ciekawostkę.
Ewentualnie z długim magiem może.
Może z długim lepiej, no ale to też yy, utrzymanie tego ciśnienia gazu. No, ja mówię, to auto to jest taka ciekawostka. Zdecydowanie fajnie strzela to na ogniu pojedynczym. No. Tylko nie trzymajcie kciuka na dźwigni zwalniania zamka. Także, jak się Wam takie cudo podoba, albo lubicie takie dziwactwa, ale nie chcecie mieć A P K, bo jest za plastikowy, za tani i wszyscy go mają, to W E Galaxy jest właśnie dla nas, dla Was. Czyli chyba teraz ja też muszę kupić.
Dla nas wszystkich.
Tak, a jeszcze ma fajny spust, taki z czerwonym dzyndzelkiem, że źle go nie naciśniecie, dopiero cały wciska się. Ma też krótszą drogę spustu, fajny reset. Boże, zaczynam już mówić, jakbym zaczął strzelać z innej broni. Ale kto wie, być może tak jest. Może nawet na pewno. Dajcie lajka pod filmem, jeśli Wam się podobał. Jeśli Wam się nie podobał, to się zmuście i też dajcie lajka. Napiszcie w komentarzu, czy podobają Wam się takie repliki w takich kolorach i czy byście z czymś takim poszli na strzelankę, czy jednak się wstydzili. No i co, subskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Ale myślę, że jakiś ktoś znajdzie się taki przynajmniej, który zapyta, czy pasuje tu zamek od Glocka.
Nie. Nie, no to jest wajcha taka łamana, więc nie ma szans.
No ja wiem.
Nie ma też prowadnic jak na normalny zamek, więc nie ma szans, że tu będzie pasowała, yy, pasował zamek od Glocka.
Nie no, ja tak, no nie ma, nie ma.
To jakby tylko wygląda tutaj. Góra jest zupełnie inna.
Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebook i Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły was żadne nowości.